Co ty czujesz, jak grasz koncert?
No niewiarygodnym uczuciem jest, jak łączysz się z publicznością w takim jednym flow, w takim jednym odczuciu tego, że śpiewam na przykład, nie wiem, piosenkę Ocean z piękną solówką gitary na końcu, piękny bluesowy, szeroki utwór i oni są ze mną i czujesz to, wiesz? Tego się nie da w ogóle udawać. Czuję, że oni są ze mną. To jest właśnie na biletowanych koncertach.
No bo oni tam nie trafili przypadkowo.
Dokładnie. Że śpiewam albo na przykład, wiesz, rozkręcam ich i widzę, że oni są w amoku, że skaczą, że tańczą. To jest niewiarygodne. Są takie koncerty trudne, kiedy na przykład gramy imprezę jakąś zamkniętą i jest event i ci ludzie, <laughs> mieliśmy taką sytuację, i mieli po prostu wywalone na koncert. Ym, I kiedyś mnie to bardzo bolało. A teraz gram z zespołem. Mamy takie porozumienie z chłopakami na scenie, że gramy dla siebie. I no muzyka daje miłość jakąś taką, nie wiem jak to inaczej powiedzieć, daje taki, wiesz, taki sens. Daje uniesienie. To można do seksu porównać, nie wiem, no cudowne uczucie.
Ale... Okej, ale masz tak, że rozumiesz, że na przykład jeden koncert jest lepszy, a drugi gorszy? Masz coś takiego? Potrafisz to sklasyfikować?
Tak.